Cześć, a w naszej ofercie pojawia się Ford Focus C-Max z dwa tysiące osiemnastego roku. Samochód jest krajowy, ma pełną historię serwisową i pochodzi z naszego salonu. A z przodu mamy czujniki parkowania, aluminiowe felgi i wymienione tarcze klocki z przodu. Z tyłu również wymieniono tarcze i klocki i czujniki parkowania tylne. Dodatkowo samochód ma elektrycznie składane lusterka wraz z podświetleniem, a w tej tylnej części nadwozia mamy przyciemniane szyby. Samochód w kolorze metalizowanym chrome blue, a w środku centralny zamek, elektrycznie sterowane szyby, lusterka. Fotel kierowcy regulowany na wysokość. Wielofunkcyjna kierownica, a w niej sterowanie radia, komputerem, tempomat, zestaw głośno mówiący. W chwili obecnej samochód ma przejechane dziewięćdziesiąt tysięcy sześćset trzydzieści trzy kilometry. Wyświetlacz systemu Sync, radio fabryczne, klimatyzacja wraz z pakietem Winter, a w nim podgrzewana przednia szyba i podgrzewane przednie fotele. Z przodu posiadamy też podłokietnik. Samochód napędzany jest silnikiem czterocylindrowym, turbodoładowanym, benzynowym jeden pięć EcoBoost i obsługiwany przez sześciostopniową manualną skrzynię biegów. A z tyłu dodatkowo roletki szyb tylnych, stoliczki. Z tyłu mamy trzy miejsca, fotele są konfigurowalne, w każdym można złożyć oparcie lub cały fotel, wówczas powiększamy przestrzeń bagażową. Tutaj mamy gniazdo ładowania i widok na kokpit z tylnej części. Duży przestronny bagażnik i widok okiem pasażera. Samochód jest doskonałą alternatywą samochodu rodzinnego. Na samochód wystawiamy dwunastomiesięczną gwarancję. Serdecznie zapraszamy. Cześć!